Przedsiębiorco, wiesz, czego potrzebujesz, aby zmniejszyć koszty mediów? Opracować sensowną i powtarzalną strategię zakupową. Wynegocjować dobre stawki produktu potrzebnego do jej realizacji oraz stale obserwować giełdę, aby zrealizować zaplanowaną strategię. Poza tym warto zweryfikować, czy nie przepłacasz na dystrybucji, czasem zainwestować w odnawialne źródła energii, najlepiej metodą gospodarczą, osobno kupując sprzęt w hurtowni, osobno wybierając regionalnego wykonawcę. Po drodze jednak trzeba będzie przejść sporo formalności z regionalnym operatorem. Na koniec zadbać o dekarbonizację firmy, aby uniknąć konsekwencji polityki klimatycznej. I masz na to trzy sposoby. Pierwszy jest czasochłonny, gdzie robimy to wszystko samodzielnie, trzeba się tego nauczyć, a potem to wszystko zrobić. Drugi sposób jest kosztowny. Można zatrudnić eksperta, który to wszystko nam zrealizuje. Trzecia metoda jest korzystna i wygodna. Wystarczy skorzystać z naszego konsultingu energetycznego. Zajmiemy się wszystkimi tymi sprawami w formie abonamentu.